Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc luty dla urodzonych w znaku Panny. Energia miesiąca lutego, paź mieczy, stosunki międzyludzkie, miłość, uczucia, partnerstwo, o, dwójka kielichów, bardzo ładna karta i e, sprawy finansowo-zawodowe, pieniężne, karta umiarkowania, która dzisiaj już bardzo dużo razy wypadła, więc e, powiem tak. O, sobie ją trochę oczyścić. Paź mieczy. Paź mieczy mówi o y, przede wszystkim internecie. O tym, że będziecie szukać bardzo dużo informacji, będziecie się uczyć przez internet, y, odszukiwać wyjaśnień swoich problemów, odszukiwać, y, że tak powiem, y, tak jak powiedziałam, wiadomości, informacji, y, odszukiwanie właśnie rozwiązań waszych problemów. Karta mówi trochę o, o poddenerwowaniu, o takiej złośliwości, o takiej uszczypliwości, która mm, może wypływać od Was, drogie panny, ale Wy możecie również być niestety e, tą tarczą, która dostaje tymi właśnie złośliwościami i uszczypliwościami od innych. Karta, która mówi o śledzeniu, o tym, że e, właśnie poszukiwaniu, doszukiwaniu się kontroli. Możecie być kontrolowani, ale mm, możecie sami kontrolować, czyli na przykład, nie wiem, przeszukać telefon partnera albo dziecka, albo, nie wiem, przeszukać ubrania w poszukiwaniu czegoś. Wy będziecie, jakby to was, coś w was yy, zaintryguje, mogę powiedzieć negatywnie, zainteresuje negatywnie, jeżeli macie partnera, partnerkę, w, nie wiem, jakieś zdjęcie wrzucone gdzieś i będziecie dociekać, doszukiwać się, yy, przeszukując, czy to internet, czy przeszukując yy, rzeczy. Nie róbcie, bo po pierwsze rzeczywiście, to znaczy jest takie powiedzenie, mniej wiesz, lepiej śpisz. Po drugie, nie zawsze coś, co wygląda tak, mówi o tym, co może być rzeczywiste. A jeżeli już musisz kontrolować, to kontroluj tak, żeby ta druga strona przynajmniej na początku o tym nie wiedziała, bo straci zaufanie do Was. Nie ma sensu. A w tej karcie jest ryzyko, że straci do Was zaufanie. Jeżeli nie macie partnera, nie macie partnerki, to może być tak, że drogie panny, będziecie oglądać portale społecznościowe, z, nie wiem, dawnymi znajomymi, albo po prostu mm, na, na czyimś zdjęciu zobaczycie osobę, która Wam się spodoba i będziecie szukać o niej wiadomości. Po prostu. Natomiast dwójka kielichów mówi o fajnym czasie, którym spędzonym we dwoje. Tu nie ma wielkich przyjęć z ilomaś tam osobami. Tu już jest takie randka, spotkanie, mi, mm, zaciekawienie drugą osobą, które doprowadzi do właśnie spotkania, kina, kolacji, e, wina, rozmowy w ciepłej, przyjemnej atmosferze. Jeżeli jesteście w związku, to również znajdziecie czas tylko dla siebie. E, na spokojnie usiądziecie, porozmawiacie. Może to być, tak jak powiedziałam, czy przy lampce wina, czy przy kubku z herbatą, ale to będą rozmowy, takie rozmowy. Nie będzie proza życia i że dziecku trzeba kupić buty, a pies musi być zaszczepiony, czy trzeba by było pomalować w lato, nie wiem, pokój. Tylko tu będzie, będą takie fajne sprawy, dociekania, rozmowy, dopytywania się, co druga strona sądzi na dany temat. I bardzo dobrze spędzony, serdeczny, ciepły czas. Może być tak, że jeżeli planujecie rozmowę z własnym szefem, to w dobrych, przyjaznych warunkach, w serdecznej, właśnie tak jak powiedziałam, atmosferze, w, nie z pozycji złej, z pozycji złości. Owszem, argumenty dobre, mocne się przydadzą, ale wypowiedziane w sposób ciepły, normalny, serdeczny, przyjazny i wtedy jest duża szansa, że ugracie. Karta umiarkowanie w sprawach zawodowych i finansowych. Umiarkowanie, no to jest umiarkowanie, ani wzlotów, ani upadków, natomiast jest to karta, która mówi o dwoistości. Mogą być dwa źródła utrzymania, może być jakaś, trafić Wam się dodatkowa fucha, praca, którą, za którą dostaniecie pieniądze. Jeżeli, jeżeli tak, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, to nie ma tutaj co, do, co dokładać. Po prostu spokojnie, nudno, e, pilnie e, wykonując swoje obowiązki bieżące, fajne, na, to znaczy nie, robi, nie, nie będziecie robić sobie zaległości, e, nie będziecie musieli sięgać do zaległości, nie będziecie też wybiegać w przód z działaniami, bo nie będzie takiej potrzeby. Natomiast jest to karta dobrej, y, takiej pracowitości mrów, mrówkowej, ale mrów, mrówczej, mrówkowej, <laughs> mrówczej, ale e, taka mm, skrupulatne działanie, ale nie przemęczając się. Tu nie będzie takiego, wiecie, tyrania, że pot z czoła i, i nerwy. Nie, na spokojnie, na luzie i czas na rozmowy z, z pra-, współpracownikami, ale i czas na, na pracę. I tak jak powiedziałam, dodatkowe źródełko i finansowania, i dodatkowe źródełko utrzymania, i pra-, czyli praca, finanse. Bardzo taki spokojny miesiąc, trochę uważajcie na te, na tego pazia mieczy, czyli, czyli poddenerwowanie, złośliwości. Starajcie się unikać takich rzeczy. Wszystkiego dobrego.